Dobra, to już czas.
Chłopaki, chodźcie.
Idziemy tam.
Jezu, boję się, boję się.
No dobra, trochę się stresuję.
Co to jest? Dobra, bierzemy, bierzemy.
Ty.
O, mam.
Dobra, ja pierwszy mogę jechać.
A
Dobra, to ja drugi.
dobra, to ja trzeci.
Dobra, od razu za mną.
Jedź.
Dobra, jedziemy. Co to jest za tunel?
Godziny.
Ty, to chyba będzie długie.
Jezu, boję się.
Widzę cię,
Jezu, ja też się boję.
Co to za miasto?
Baniak.
Gdzie my jedziemy? Ty, bo w tym wagonie jest takie uczucie dziwne, że gdzie my jedziemy?
Ja to na Google Maps znalazłem to miejsce.
Ja w tym wagonie są jakieś zgniłe szczury. Nie lubię tego.
Kiedyś poszedłem do sklepu i tam taki dziadek pracuje, to on mi opowiedział historię o jakimś opuszczonym mieście i was tam zaprowadziłem.
Co? Nie powiedziałeś nam wcześniej, Serwek?
No właśnie.
Nie wiem, no nie wiedziałem, o co chodzi. Myślałem, że to bzdura, ale przyszedłem tam samochodem. Co ja gadam? Że
Ech,
Co to
przyszedłem.
normalnie jak z filmu science fiction, ale dobra, jedźmy tam.
jest? Co jest grane?
<laughs>
Co to jest? Ej, to jest chyba prawda.
Co jest?
Co?
Co to jest? Co się tu dzieje?
Ej, ej, chodźcie. Chodźcie, co?
Ty, jakaś świątynia mała. Dobra, na spokojnie, dodawajcie.
Mogę tu wejść? Chodźcie, chodźcie, chodźcie. O kurde.
Nigdzie się nie śpieszymy.
Dobra, ej, bo to może być...
Ty.
Panika? Co to?
Jakaś książka.
Ja przeczytam. Co tu się dzieje? To chaos i panika. Wszyscy rozbijają szyby do sklepu i ukradają najbardziej puszki z fasolą.
Co?
Albo z ananasem. Ta świątynia ma już 847 lat. Postanowiłem się już w niej skryć, ale ludzie się powoli dobijają. Jeśli to czytasz, mamo, to chcę po... Wie... I dalej nie dokończył.
Co tam jest?
Chyba coś musiało dopaść.
Aha.
Wezmę to
Jezu,
Dobra, ej,
za...
chodźmy, ja się boję.
słuchajcie, nie idźcie nigdzie. Trzymamy się w grupce i idziemy powoli. Dobra, Serwek. To serio, to co to jest za miejsce? To ja tego nie rozumiem. Co tu się dzieje?
A.
Zobaczcie, co to jest za jakiś rozwalony pomnik.
Mogę.
Posąg. Dobra, ej, tu... Co to jest? Jakiś budynek?
To mi się wydaje taki hotel.
A tu w ogóle jakiś posąg?
Byłem w podobnym, ale chyba nie w tym mieście.
Ej, skądś kojarzę tą postać? Dobra.
Jest taki... Wchodźmy. Ale plącza.
Co jest?
Przepraszam, Serwek.
Co to jest?
Jezus.
To jest chyba jakaś lada?
Ej, co to? Co to za skrzynia?
Tu nic nie ma, same patyki, jakieś...
Nici, czekajcie.
Chwila.
Tu jest jakaś lada?
Słupki
To nie może być
Ty,
odpadły.
kogoś dom.
patrzcie, coś tu jest. Tutaj jest jakiś 1 i 2, to są jakieś szafki.
Nie, nie dotykaj.
Ty, ja się boję tutaj, serio.
To przypomina mi jakiś hotel może, bo zobaczcie,
Schody się spaliły.
No i też, w sensie, nie wiem, czy to jest hotel.
recepcja, tu pewnie jest jakaś recepcja.
To...
O, dobrze.
Ty.
Jezu, to są dziury.
To dobra, trzeba uważać, co tu jest?
Wow.
Ty, to jest trudno ocenić, czy to jest hotel?
To jest...
To jest wszystko trudno ocenić.
To jest zasypane ziemią.
Ty, a może to jest restauracja jakaś?
Ej, bo... A! O, moja noga spadła na dziurę sobie.
O Boże, nic, jesteś cały?
Patrzcie, nietoperz! Nietoperz tutaj jest.
A pomocy spadam! Pomocy! Pomóż! Pomóż! Dobra, dzięki. Wyjdźmy stąd, tu jest niebezpiecznie.
Dobra. Dobra, idziemy stąd. Idziemy z tego budynku.
A spadłem!
Tutaj są...
Ała, moja noga, ała.
Nietoperze. Patrzcie, nietoperze tu wszędzie.
Jezu, wyjdźmy szybko. Jezu, ja się boję.
Nie! Zostaw mnie, taki...
Serwek.
Może chodźmy tam. Tam może.
Ty, tam jest jakiś budynek. Ej, te kwiatki są jakieś dziwne. Jakby trochę... No tak.
Zgniłe, znaczy nie zgniłe, ale takie
Takie trochę
Nie, powącha mnie, powącha mnie.
ciemnawe.
czarnobylowe.
Co to są jakieś druty?
Nie.
Ty bez... Czekaj. No rzeczywiście, ta podłoga to chyba jakieś rury.
Rury, rury.
Co to jest? Jakieś plącza?
Ty! To...
Halo?
A co to jest za jakiś...
Co to jest?
Jezus!
Co to jest?
Co to jest?
Halo, proszę pana!
Co jest? A, nie, nie podchodź, nie podchodź.
Halo! Co jest grane?
A, halo?
Oni potrzebują pomocy!
Proszę pana.
On jest nieprzytomny.
Proszę pana. Halo?
On jest nieprzytomny.
On nie żyje.
On chyba umarł.
On w ogóle wisi.
On chyba umarł.
Ja nie wiem, co jest grane.
Jezu, ja się boję, chodźmy, ja się boję, pomocy.
Ja się też boję. Ty czekaj, czekaj. To są jakieś szafki. Nie, to nie są szafki.
Ej, chodźmy do góry.
Ty.
Może chodźmy...
To chyba mi przypomina windę, ale zepsutą.
Co to jest?
Chwila, ja umiem parkour.
Ja też, o, dobra, panowie.
Jest.
Ty.
Ty, nie, panowie, to jest chyba hotel, zobaczcie,
Co to jest?
Kafelki powypadały.
zobaczcie tutaj chyba. To jest hotel chyba.
Ty, to może być hotel, serio.
Albo...
No ludzie tutaj Jezu.
Krew, krew, panowie. Krew tutaj jest.
Dobra, nie, ja stąd wychodzę, chodźmy lepiej stąd.
Czekaj, czekaj.
Ej,
Ja chcę tutaj wszystko tak dokładnie zobaczyć.
a może wezwijmy policję, ale to najpierw zwiedźmy to miejsce.
Nie mamy telefonów, przecież się rozładowały.
Panowie, na spokojnie, wszystko bardzo delikatnie, spokojnie musimy zobaczyć.
Ile ma procent baterii? Mam 2%, mam 2% baterii. Jak zadzwonię, to już mi się rozładują.
Ja mam 10, ale to jest...
Bo mam iPhone 14 Ultra Pro.
Ale niewygodne łóżko.
Cicho, to musimy to zwiedzać.
Niewygodne.
Ała!
O kurde.
Ała! Ała! Panowie, wychodzimy stąd.
Au, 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 au.
Ja tu nie chcę.
Dobra. Musimy stąd iść, serio. Ja się tutaj boję być. Ej, panowie, bo już się trochę głodny robię. Tutaj w
No,
Ja też, ale
ogóle...
trochę tak.
Zobaczcie, co tutaj jest.
niestety...
Otwórz te drzwi, uwaga. Jest jakieś
Ty.
Halo?
To mi przypomina dom.
przestarzałe, nie chcę chodzić. Patrzcie, to jest lodówka.
Lodóweczka, ale w niej nic nie ma. Jakiś stoliczek?
Chwila. Chwila, też wyjmę.
Ej, chłopaki, coś znalazłem.
Ej, patrzcie, co wyjąłem z lodówki. Jakiś kotlet, ale wygląda na świeży.
Co?
Ktoś chce zjeść?
Nie.
Nie jedz, nie jedz, nie jedz! Na wszelki wypadek nie jedz.
Nie jedz, zaufaj mi. To w lodówce to
Wsadzę go z powrotem.
Panowie, tu jest jakaś piwnica.
się działo.
Idziemy?
Ona już się w ogóle zgasiła. No to lepiej dobrze, że tego nie zjedliśmy.
O kurde, ty, to chyba jest jakiś bunkier.
Kolejny list
I
Ja jej
czytamy, okej?
nazwa listu.
Nie wiem, co się i urwał. Dobra, czytam. Nie wiem, co się dzieje. Jedzenie śmierdzi i dziwnie pachnie. W telewizji mówią, żeby jeść tylko jedzenie z puszki, bo to normalne. Boję się, jest panika. W mieście ostatnio jak spałem, słyszałem krzyki o pomoc. Boję się pomocy.
Ty, creepy to było.
Koniec. Odkładam.
Otóż na miejsce, ty, no serio.
Tu ktoś nocował, chyba tutaj się bał.
Ej, słuchajcie, mogę coś powiedzieć? To jest wszystko już, ja już nic nie rozumiem, co się dzieje.
nie wiem, mi jakiś dziadek w sklepie powiedział, że on widział coś przerażającego i mi powiedział, że to tam jest.
Myślę, że
Poszedłem tu i zobaczyłem jakiś...
Ale serio, ale to chodziło ci o tą świątynię?
Tak. Chodziło mi, że poszedłem na zakupy i jakiś dziadek tam pracował i on mi powiedział, że...
No serio, ale... Ej, stójcie! Zobaczcie, czekajcie, nie wchodźcie.
sklep...
A w ogóle tam jest świątynia! Tam jest świątynia jakaś.
Chodźcie szybko! Mogę otworzyć? Znaczy nie otworzyć, tylko wiecie, zobaczyć pierwszy. Na wszelki wypadek zachowajcie ostrożność. O kurde, mam to otworzyć?
Ty. Jakaś skrzynia.
Tak, dawaj.
Słyszę TNT, uciekajcie!
Chwila!
Słyszę dynamit, dynamit, dynamit!
O! Nie! Co jest?
Ała! A!
Co jest? Ała!
O, pomocy, chłopaki!
Zadało mi obrażenia.
Mi też!
Ała, rana jakaś mam.
Boże.
Ała! Jezu, ktoś coś...
Zaklepiemy to.
Ała!
Tu jest to w ogóle.
Pomocy!
Musisz być ostrożny, weź tutaj jakieś bloki leżą. Tutaj, za tobą. Podsadź się nimi na przykład.
Widzę.
Kurde. O, dobrze.
Ej, wszystko dobrze, chłopaki?
O!
Tak, tak.
Kolejny list.
Jesteśmy cali. Ej!
Wyrzucę też nie.
Musimy być ostrożni, ja się tego nie spodziewałem.
List ma nazwę Run, czyli biegnij. Run or die. Biegnij albo śmierć? Co?
Tak.
Nie rozumiem.
No serio, ja też nie rozumiem.
Jezu, ja się boję.
Ty, patrzcie, tutaj jest napisane skle i niedokończona tabliczka.
Zaraz zginiemy tu. Sklep?
Czekajcie, chyba tak, sklep. Ty, tu jest jakieś picie.
Nie otwieraj tego.
Ej, czekajcie, tu jest jakieś picie, może wypiję. Zobaczmy.
Ja to rozbijam, odsuń się, ja umiem rozbijać. Ja
Czekajcie, ej, stójcie,
Dawajcie.
uczyłem w policji kiedyś.
stójcie.
O!
Dobra, ktoś to chce wypić, czy ja mam?
Ja mogę.
Ja mogę. Nie wiem, pachnie ładnie, jakby Coca-Cola, jakaś taki...
Dobra. Albo ja, daj, daj, ja chcę wypić.
Ała, co jest?
Dobrze, że tego nie wypiłem. Kurde, Serwek, co ci się dzieje?
Serwek!
Nie wiem, jakiś śmierdzioł.
Serwek, ty mdlejesz! Co ci się dzieje?
Leję za nie wiem.
Serwek, żyjesz?
Wszystko mi się trzęsie.
Serwek!
Halo!
O!
Mamo?
Halo?
To ty? Mamo, to ty?
Serwek! Ty, tu są jakieś w ogóle zarośla, to jest wszystko zarośnięte.
Dobra, jeszcze nie dojdę. Już się czuję
Trzeba to
Ty
okej.
zniszczyć.
patrzcie, zgniły ziemniak.
Ej, a może zremontujemy to miasto?
Co?
Zremontujemy może.
Nie wiem, nie jedz tego.
Nie, ja się tutaj boję, ja nie wiem, co się dzieje. Ty, tu jest coś napisane. Czy to jest krew?
Co?
Tutaj pisze help.
Przeczytaj.
Help me.
Chętni pomocy? Czemu każdy pisze pomocy?
Nie wiem, co tu się... Ty, w skrzyni jest zgniłe mięso. Dobra, ja tego jeść nie będę.
Nie mam jednego świeżego kotleta.
Ty, co tu się dzieje? Ja już nic nie kumam.
Ej, bo za oknem widzę jakieś elektryczne słupy, które się błyszczą.
Pokaż. Ty, widzę.
Może tam pójdziemy? Chodź.
Czekajcie. Chodźcie. Ale spokojnie, bo tu pamiętacie tą świątynię, w której TNT był?
O!
Dobra. Ty, tu jest jakiś nóż, zgniłe mięso.
List!
Ja
List do
Ej, list.
przeczytam, daj, ja teraz czytam.
mamy. No dobra.
Czekajcie. Ej, Bagiek.
O, masz.
Czekajcie, tylko najpierw szafki zobaczmy. Patrzcie, patrzcie.
Ale?
Jedzenie! Jest!
No, nie
Jedzenie!
Dobra, podzielcie się tam, podzielcie się tam.
zabierajcie mi.
Podzielę się. Wiesz, Bagiak 4.
Dobra.
Kto chce wziąć nóż na wszelki wypadek?
Słuchajcie, list ma nazwę.
Ej, co to jest? To wziąć?
List jest pod nazwą List do mamy. Więc tak. Cześć mamo, jeśli to czytasz, to nic mi nie jest.
Mogę?
Ale nie wiem, co się dzieje. Jest panika i ludzie uciekają. Zakluczyłam drzwi od domu i boję się wychodzić. Mam nadzieję, że się spotkamy. Podpis Natalia.
Masakra.
Talia?
Natalia, no, serio. Ty patrzcie!
Real. Świeże plony.
Ej, bo ja mam jakiś nóż.
Jakieś plony, zebrajmy sobie.
Znalazłem nóż.
Nie, czekajcie, weź je wyrzuć, one mogą być zakażone czymś.
Zetnij północ. Bagiak, zetnij północ.
Weź to wyrzuć. Mam tu jakiś nóż. Będę się nim bronić może.
Ty, dobra. A tu jest jakieś zgniłe mięso, to sobie weź. Ty, to co tutaj widzę? Widzicie te takie jakieś słupki?
To mini chyba elektrownia, która zasilała to miasto.
To mi przypomina...
Elektrownia.
Ty, tu...
Generator 3. Ej, chyba go włączę. Okej?
Generator 1.
Dobra, dawajcie, włączmy.
Włączę go.
Ty, jakieś
Włączyłem.
Wow!
światełka.
Ej, jakaś elektryczność
Ale nie polecam, bo tutaj
Ostatni
zaczyna się z tego.
zobaczcie.
generator. Włączam go.
Ej, bo mi się to wydaje, że to może wybuchnąć. To może być jakieś urwane.
Właśnie nie, uciekajmy, uciekajmy.
Czekajcie,
Ja to
Nie, nie,
czekajcie.
wyłączę.
nie.
Nie, dobra, nic się nie stało. Ja myślę, że to jest podejrzane.
Tak.
Chodźcie, ej, co to jest?
Co to jest?
O.
Szafa się przewróciła. O!
Ty tu, to mi przypomina sklep.
Ej, panowie, mam pistolet.
Patrzcie na te regały i mięso.
Aha.
Pistolet! Ktoś się chyba bronił.
Ej, to daj mi go, daj mi go.
Daj Serwkowi.
Ja umiem strzelać, ja byłem kiedyś w policji, umiem strzelać z broni.
No, a coś ciekawe, co się stało z tą ogólnie Natalią z naszego miasta. Ona mówiła, że wyjechała, ale już jej długo nie ma.
Ja ją kiedyś widziałem, to była miła sąsiadka.
7 naboi.
Dobra, słuchajcie.
Dobra.
A w sumie my ją zabiliśmy. Nie pamiętacie?
A no tak.
No tak, pamiętam.
Dobra, czekajcie. Ej, chodźcie, chodźcie, nie, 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 czekajcie.
Panowie, chodźmy.
Chodźcie, ja chcę tutaj wszystko tak sobie popatrzeć.
Drzwi wrosły w ziemię.
To jest dziwne.
Ała!
Ty, patrzcie!
Muszę rozwalić to nożem. O!
Tam coś jest, tam też coś jest.
Co? To mi przypomina to jakąś kręgielnię? To jeszcze.
Ty.
Co to?
Ej, są jakieś kule do kręgli, zobaczcie.
Ty,
Weźcie sobie.
Chyba to ja spróbuję.
dawajcie, spróbujmy.
O, jest! A, nie trafiłem.
Wait. Ja też chyba.
No ja spróbuję, ja umiem. Jak nie, też byłem zwykle.
Dobra.
Ty, ale że kręgle? W opuszczonym mieście? Czekajcie.
A, nie udało się, to jest jakieś dziwne.
Ty, co to jest? Ej, dawajcie sobie zagramy chwilę.
Spróbuję trafić.
Bo w sumie kręgle. To dawajcie.
Trafiłem!
Jest!
O, wpadły!
Mi też się udało.
Wróciło do mnie. Jest, działa, działa. Fajne to.
Dobra, spróbuję w blok węgla. Udało mi się. Dobra, spróbuję skorzystać z tego drugiego.
1, 0, 0, 5, co?
Co to jest? Tutaj kiedyś była gra, ale ta tabliczka się zasejwowała z tej gry, która może była z jakieś setki lat temu.
No.
Dobra, odłóżcie kręgle. Już serio. Ja już zaczynam czuć niepokój. Czekajcie.
Też.
Ej, odłożę na miejsce. Dobra, chłopaki.
No to co, panowie?
Bo Jezu, ta kręgielnia, to serio, ja już nie wiem, ja już nie kumam tego.
Wychodzimy, no.
Dobra.
Nie no, normalnie Magda Gessler by się tu zadomowiła, ale w sumie robi wrażenie.
Dobra, mamy tutaj teraz jakiś sklepik.
O, co? Co to jest? Wchodzimy.
Wait.
To ja to.
Ej, co to za jakieś ziarna?
Ty, to są chyba chipsy. Patrzcie, taki kształt, posolone.
No.
Tutaj próbuję je zjeść.
Tutaj chyba jakaś upośledzona lodówka. Myślę.
No, serio.
O nie, jak one śmierdzą.
Rozbita.
Nie jedzcie ich, one tak śmierdzą.
A tutaj jakieś potki. Tu jakieś... Nie, to jest bardziej jakieś picie. Czekajcie, wypiję, wypiję. O fu, ała, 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 boli, ała.
Mnie jak nic ci nie jest? Ej, stary.
Ała, a, a, a.
Trzymaj się, masz jagódę. Masz jagodkę. Jedz.
Umieram, umieram, a.
Nie uderzaj go tylko.
A, żyję.
Żyjesz? Stary, żyjesz?
Nie uderzaj go tylko.
O.
Nie uderzaj go tylko.
Nie bij mnie.
<laughs>
Ej, poczekajcie, patrzcie!
O, dajcie mi chwilę, muszę zrobić kupę.
Ej, co? <laughs> What the fuck?
O,
<laughs> What the fuck?
No, już, woda.
Chodź tu. Nie patrz.
Dobra. Ej, w ogóle, wypatrzcie.
Chodź.
Tutaj jest w ogóle jakiś... Co to jest? Ty, to mi przypomina... To jest basen jakiś, tylko uważajcie, nie
Basen.
Co? O nie.
wchodźcie tam!
Tam, nie tam.
Nie wchodźcie tam, bo nie wyjdziecie. Nie wchodźcie tam, bo już nie wyjdziecie.
Nie, bo tam są takie pnącza.
Ty tutaj są...
Wspinam się. O.
Ja jestem.
Dobra, ej, to już, ej, ale przyznacie, ej, to już jest dziwne. Ej, bo tu jest jakiś podejrzany las. To jest podejrzane.
Typie, to jest jakieś drzewa. Nie wiem, co to jest
Co to jest?
Co to jest?
dziwne bardzo. Co to za dźwignia?
Nie pociągaj jej, nie pociągaj jej, nie pociągaj jej lepiej.
Kliknąć?
Nie wiem, może...
A może ja ją zbiorę?
No weź ją.
Zebrałem ją.
Halo?
Co to? I co to?
Wow.
Co to jest?
Mikstury, nie pij już, nie pij już ich.
Co to
Ostatnio napiłeś
Nie,
jest?
się.
nie.
Ty, to mi przypomina jakieś laboratorium.
Znowu będzie laboratorium właśnie. Dobra, co tu jest? To jest jakiś guź.
Ty, nie wchodźcie tam, tam nie ma odwrotu, tam nie ma odwrotu.
Nie biorę tego. Nie. A tutaj, tu chyba będzie odwrót. Wchodzimy, panowie. Włóż kartę.
Czekaj, czekaj.
Nie wiem, ja tutaj nie wchodzę, czekaj, to jest napisane.
Test gazowy.
Czekaj. Ty, zobaczcie! Ej, Serwek! Może ty lepiej kliknij, albo Bagiak, bo tu jest jakiś mechanizm. To ty, Bagiak, kliknij.
No i coś się stało?
To jest jakiś test gazowy, ale mi się wydaje, że...
Weź jeszcze raz kliknij. Aha! Ten piasek się poruszył, ten piasek tam wpadł.
To co to?
Nie, to był jakiś dziwny mechanizm. Ty, a może coś będzie w jakimś, patrzcie, może hoperze będzie coś. Szukajcie, szukajcie.
Mam guzik. Biorę guzik.
Masz guzik?
Biorę guzik.
Pokaż, rzuć, rzuć.
Mam.
Ej, bo mi się wydaje, że ten test gazowy, on nie działa.
No.
Może tam wejdźmy. Zobaczmy, o co chodzi.
Dobra.
No.
Dobra, Serwek, ty tutaj lepiej zostań, ja tam z Bagiakiem wejdę.
No dobra.
Dobra, mam tu guzik.
Ja będę osłaniał tyły, jakby coś miało nas zaatakować.
Dobra.
O, mam spluwę.
Dobra.
Czekaj, obejrzyjmy tutaj wszystko.
Ty.
No jakaś maska.
Tu jest jakaś maska gazowa, ale wolę jej na razie nie brać.
Co w tej skrzynce? Sprawdźmy. O,
Ty,
Bo to jest jakiś test
wezmę sobie mieczyk.
motyka!
gazowy. Ej, bo to chyba mam nadzieję, że to nie działa ten test gazowy. Taką mam nadzieję.
Ej, bo motyką chyba się rozbija lód.
Lód.
Weź mi trochę...
Pomogę ci.
Dobra.
Może tam jakaś skrzynia będzie i może będzie jakieś wyjście stąd, albo jakieś rozwiązanie, może
Trochę boli ręka.
Być
jakieś
To dziwne, to
może...
moce mocy.
dziwne miejsce. Dziwne miejsce.
Ty... <clears throat> Zaczęło śmierdzieć.
Jakiś <clears throat> Co jest? Dobra, trzeba
Ej, bo tutaj
Co jest,
to rozwalić.
właśnie...
Serwek?
Bo ja właśnie tutaj przeczytałem na tyłach.
O, co jest?
Co to jest? Patrz
Ej, bo tutaj...
<coughs> Jakiś dym!
tą maskę.
Serwek! <coughs> Pomocy!
Ej,
Dobra, masz teraz...
<coughs> Daj maskę.
Dobra, to jest jakieś pajęczyny. Zniszczę to. Co tam jest?
właśnie
O, skrzynka jakaś.
Ty...
na tyłach tego zostało, że to się automatycznie
Maskę, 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 maskę.
Daj...
włącza.
<coughs> Masz...
Rozbiliście instalację gazową.
Założyłem.
O, skrzynia.
Co?
Rozwalę to, muszę rozwalić.
Rozbijaj, rozbijaj, jest!
Chodź, wychodź.
Udało się.
O.
Dobra, panowie. Co jest?
Dziwne, to jest jakaś pułapka.
To była nękarnia. To...
Co to jest?
No.
Nie, nie wchodźmy tam lepiej.
Dobra, a ja już wolę wracać. Ja już tutaj nie chcę iść.
No, może wróćmy do domu.
Obejrzmy może.
Chodźmy do wagonów, nie? Dobra, tutaj pyk. Ja już trochę nie pamiętam drogi. Ja już serio.
To miasto jest małe. Ale ciekawe, co tutaj się musiało wydarzyć takiego, że to miasto tak zostało zniszczone.
Ja chcę stąd wracać. No właśnie, ale <clears throat> co to był za test gazowy?
Wiecie co, mi się wydaje, że to były jakieś potwory, bo gazowali potwory, myślę.
Nie, nie, nie. Ta gazownia to ona tam pisało, że to jest test dla personelu, że oni trenowali, jakby był gaz.
Ale co, gazowali ludzi? Ludzi gazowali, to typie.
Nie, oni trenowali.
Bagiak! Jezu, Bagiak, ty tak biegasz, Bagiak, że tak ci się adrenalina włączyła?
Nie. Bagiak.
Typie, nie wiem, chcę stąd uciekać. Naprawdę.
Bagiak. Ja ci tylko coś powiem.
W podskokach uciekajmy.
Oni testowali na ludziach, to oni jakby trenowali ludzi. Gdyby jakiś gaz uciekł, to trenowali, co robić.
Dobra, weźcie wagon i okej, ja już tutaj nie chcę być.
Dobra, weźmy te... Dobra.
No to jedziemy.
Uciekamy stąd, panowie. Jedziemy.